Siemano widzowie. Zbudowałem ostatnio przeciąganie liny i dzisiaj będzie szklany most, ale zapomniałem o jednej ważnej rzeczy, która jest na przeciąganiu liny, czyli oczywiście zapomniałem czegoś zrobić, a czego zrobić, to się przekonacie. Robimy tak i teraz tak. Nie, to jest brzydkie. Tak będzie lepiej. O. To jest takie coś, że jak ktoś nie chce spaść, to wtedy się tak przecina i tak o, to nie będzie działać, ale ważne, że jest dekoracja. I wcale tego nie widać, że to nie dochodzi do ziemi. Dobra, nieważne. Wychodzimy stąd, bo teraz będzie szklany most, który gdzie to się zaczyna, gdzie kończy tutaj. To szklany most bym zaczął tutaj w sumie. I tu będzie ściana. Kawałek ściany już mam, więc pomyślałem, że może najpierw zajmę się szklanym mostem. Jednak potem ją dokończę tą ścianę, coś ulepszę, ale najpierw chcę zająć się szklanym mostem, jaki on będzie długi. I teraz tak. Szkło. I w sumie nie wiem, jak to zrobić. Dobra. Zrobiłem takie coś, że jak patrzysz tutaj, to nie widać, które jest prawdziwe, a nie dobre, jednak widać. <laughs> Jak ja mogę to... A... Zrobiłem takie coś i nie można tu wchodzić, bo nie wiem, jak inaczej mogę to zrobić. No i tutaj jest oczywiście TNT i nie widać z tej strony, które jest prawdziwe, a które nie jest prawdziwe. Dobra widzowie, zrobiłem to inaczej, że TNT jest na cały blok, ale to wszędzie jest... To wszędzie jest taki czerwony blok. No i tu są TNT. W niektórych miejscach, na niektórych nie ma, ale na cały blok i nic nie widać w dodatku, więc lecimy.
Dobra, lecę. Tutaj. Nie, spadłem. Dobra. Oj.
Mleko HiPP poleciła mi siostra. To był właściwy wybór.
Tutaj musimy tak. No i odpadła jedna osoba, teraz kolejna leci.
Zoja od razu je zaakceptowała i pięknie rośnie.
Teraz lecę tu. I teraz ta osoba leci tu. No i dobrze ma. I leci tu. I nie, i to jest złe. Tu jest źle. I teraz kolejna osoba leci tutaj. I teraz leci tutaj. I to też jest źle. Więc leci tu, leci tu, leci tu i leci tu i ma źle. No i kolejna osoba leci tu i będę potem dalej budował. Ech, dobra. Dobra, widzowie. Jak widzicie, za dobrze nie poszło mi budowanie tego, ale jest git. O nie, niebieski się zniszczył. Później to naprawię. Aha. A czemu nie mogę tego skopiować? Dobra, nieważne. Lecimy. Tutaj będzie niebieski. Albo nie, może jakiś inny. Dobra, widzowie. Robię dalszą część. I tutaj już prawie skończyłem. Okej. Czyli teraz robimy tak.
I've been on Shopify from the beginning. The platform is just never a worry. Like, I have so many <laughs> worries, but the platform is never one. <laughs> I feel like Shopify really thinks about how they can optimize. It just always feels very ahead of the curve. Everything is just super easy to connect and link. They really know what we need. Time and money that is saved, I can spend on other things and on growth. I'm Sharissa, founder of Isla, and my advice for entrepreneurs is definitely to level up with Shopify.
Whiskas, zabierz je do kociego raju.
Dobra, widzowie.
Już prawie kończę.
Dobra, widzowie.
Nie dałbym rady oczywiście zrobić tego dachu tak jak w namiocie. Zrobiłem takie coś. Gdzie jest początek i koniec w ogóle? Okej, to jest początek.
To sobie to oznaczę płytkami. Płytki! A. Dobra.
Dobra, pokazuję wam efekt końcowy. A teraz to był efekt końcowy, a teraz pokażę wam, jak to się przechodzi. Więc najpierw ustawię sobie spawn pointa. No i lecimy. Zapomniałem, co było pierwsze.
Chyba to. Dobra. Tutaj, tutaj.
I teraz tutaj. Tutaj. Tutaj, tutaj. I też było tutaj. No, dobra. Dobra, tutaj i tutaj. O nie, zapomniałem, co dalej.
Chyba prosto. Nie! O, o.
No i tak, jeszcze raz muszę to przejść.
Oj. No kurde, nie mogłem skakać.
A! Dobra, jeszcze raz. Teraz było tu, tu, tu.
Teraz było tu. I tu. Wow! I tak w ogóle, jak mam tą laleczkę, to
Pomyślałem sobie, że usunę tą laleczkę. Dobra.
Znaczy nie laleczkę usunę, tylko kawałek ściany,
Bo chcę zrobić drzewo. Muszę wziąć pień, ale też drewno. No i tak.
Buduję. Będzie takie.
I tak. I teraz Gałęzie. Ja bym to zrobił tym blokiem. O.
Ale to na koniec już takim. No i robię te gałęzie.
Teraz może tam trochę wyżej je.
Albo nie, tutaj od razu już zrobię tak.
Zrobię tak.
You can barely see them.
No i teraz bym zrobił tak i tak.
Teraz bym zrobił takie coś.
Takie coś. I tak.
Jeszcze tak.
Trochę dziwne drzewo, ale jest. No nie, takie coś za mocne.
To jest wielka gałąź.
Więc mam pomysł, że połączę ją z tą i wyjdzie takie coś.
Ale dobra, to jednak nie wygląda dobrze. Więc zrobię po prostu o tak na przykład. A tu będzie
Kolejne.
O.
A to będzie takie inne.
To zrobię tak, tak, tak i tak. Dobra, jednak nie.
Dobra, zrobiłem takie coś.
I tutaj tak wygląda te drzewo. Nawet jest git. No i teraz tylko muszę dokończyć to niebo.
Dobra,
Dobra, nieważne. Może lepiej już nigdy tego nie zobaczę. Tak. I ostatnie. Czyli tutaj jest. Jest świetnie, od razu to lepiej wygląda.
A tutaj za tym.
Patrzcie, widzowie, co wymyśliłem. Tutaj jest to drzewo.
Ale tutaj jest ukryty parkour, który trzeba przejść, ale zanim przejdzie się ten parkour,
Tutaj jest taka tajna drabinka, a po co ona jest, zaraz pokażę. Nie mam nic w ekwipunku.
wezmę sobie to.
Aha, no tak. Wezmę sobie tą drabinkę. No i sprawdźmy, idę sobie tutaj. Idę tutaj. Ja zrobię tak, że trzeba przejść parkour, żeby iść do kolejnej przeszkody.
Teraz tak.
Jeszcze raz tak. Jeszcze raz tak. Dobra, oszukuję to.
Teraz tutaj tak. Teraz tutaj znowu to samo.
I tutaj teraz dupa, nie umiem tego zrobić.
Jeszcze raz. O, dobra. Dobra, udało.
Zrobiłem ciężki parkour. Tak bardzo to było trudne.
Ten parkour był bardzo ciężki, ale udało mi się go przejść. I teraz to nie koniec, dlatego że to jest guzik, ale nie da się go kliknąć. Jak to zrobić?
Po co mi ta drabinka? No właśnie po to. Oj, nie tu.
Gdzie jest ta drabinka?
Gdzie jest ta drabinka?
Aha, no tak. Przecież ona jest tutaj. Robimy tak, tak. I teraz klikamy guzik i nas teleportuje. Jeszcze nie zrobiłem tego teleportowania.
Ale później zrobię.
Dobra, widzowie. Lecimy. Robimy tak. I teraz jakbym wpisał... Oj.
Jakbym zrobił tak.
I bym to wpisał tu.
To zadziała? Nie, nie zadziała. Postawię to tutaj.
Też nie zadziała?
No to mam jeden plan. Teraz wezmę sobie niebieski.
Spróbuję jeszcze tak i...
Kurde, też nie działa.
Aha, bo musi mieć w sobie komendę, no tak. Zapomniałem. Jeszcze raz. Tak.
Tak, i spróbujmy i tak nie działa, dobra. Czyli muszę zrobić tak.
No nie wytrzymam. Dobra, jestem głupi. A teraz zadziała?
No oczywiście, że działa. Po prostu jestem głupi i dlatego nie działało.
No i teraz przechodzimy parkour. Dobra, dobra. Przechodzę ten bardzo ciężki parkour. Okej, przechodzę, przechodzę.
Przechodzę. Dobra, przeszedłem już ten ciężki parkour, teraz idziemy tu, klikamy.
Klikamy guzik i jesteśmy w kolejnej rundzie. No dobra, zrobię to z każdą rundą
W kolejnym odcinku oczywiście zrobię tak z Dalgoną, ze szklanym mostem, z przeciąganiem liny.
I będą jeszcze kulki. Może stworzę kulki, może nie stworzę kulek. Zobaczymy. No ale zbudowałem już wszystko, więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Adios.